16 września 2023 roku przy pięknej słonecznej pogodzie w skansenie archeologicznym Grodzisko w Sopocie odbyła się ciekawa impreza związana ze starosłowiańskim obrzędem Święta Plonów. Organizatorzy przygotowali szereg atrakcji i pokazów wczesnośredniowiecznych rzemiosł i kuchni, zabaw i warsztatów. Odbyły się zawody w różnych konkurencjach, było bajanie przy ognisku, tańce i śpiewy. Można było spróbować podpłomyków z wędzonym twarogiem, dżemem z ałyczy czy twarogiem z jabłkami. Podpłomyki piekły się na stanowisku płatnerza. Obok można było podziwiać jego dzieła. To ciekawy puklerz, który został wykuty na podstawie dawnych rycin. Elementy zbroi można było wypróbować osobiście. Panie, dziewczyny i dziewczynki mogły tu kupić na tym stoisku oryginalną biżuterię. Na kole garncarskim powstaje gliniane naczynie. Gotowe wyroby też do nabycia.
A to efekt końcowy. Od chwili położenia pierwszego kawałka na kole upłynęły 2 godziny. Nowy nabytek Grodziska to stary młyn. Tak wyrabiano mąkę w czasach przed zastosowaniem żaren. Te materiały czekają na tkaczki. Między godziną 12 a 13 odbywały się zabawy, w których mogli uczestniczyć również goście przybyli do Grodziska.
Możesz tylko tak delikatnie, tak? Bardziej w ten sposób, żebyś tu tym kijem nie machał, żebyś kogoś nie uderzył tą częścią, tak? Na spokojnie. Jak cię będą emocje ponosić, to powiedz, to ci zmienimy najwyżej. Widzisz? Ile pokazuję palców? Nie wiesz, gdzie są palce. Dobrze, zdałeś. Zapraszamy w takim razie wszystkich chętnych. Na razie masz trzech przeciwników. Musisz się skupić, domyślić, gdzie jesteśmy i nas znaleźć. My będziemy od czasu do czasu wydać jakieś dźwięki, tupać. No tak musisz bardziej ochoczo, bo my będziemy unikać.
Gdy jedni się bawili, inni pracowali. Było muzykowanie i śpiewanie.
Trwają kolejne gry.
No goń, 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 nie do mnie, tylko do linii. No, trójki już prawie są, ale trochę się minęło tym trójką. Czy ja mogę to zaliczyć? I w niespodziewanym obrocie akcji czwórki, które stały się jedynkami, osiągnęły zwycięstwo. Dobre. Gotowi? Startu? Start! Widzę, że panowie nie mają za sobą zbyt długiego treningu chodzenia z szybkim ruchem.
O dobra, wszedłem im na ambicje i ruszyli. Brawo! Drużyna rekonstruktorów!
Ale ja chcę sobie sama.
No, uratowałem cię. Ale ja też spadłem. Przesadziłeś.
Ognisko było oblegane przez amatorki i amatorów pieczonej kiełbasy. Bajanie przy ognisku to opowieści o zmierzchu skandynawskich bogów przeplatane pieśniami w języku staroskandynawskim.
Heimdall. Heimdall, którego atrybutem był Gjallarhorn, czyli właśnie wielki róg.
Dużą popularnością cieszyło się ręczne tkanie krajek. Pod wiatą odbywał się wykład o tym, czym żywili się nasi przodkowie i co im zagrażało.
Kłosach, plonach i liko nie śpi, ponieważ pierwszą część powiemy sobie troszeczkę o tym, co Słowianie jedli, a czego nie jedli, albo i również jakie zagrożenia na nich czyhały na polu.
Największym mitem jest przekonanie, że nasi przodkowie jadali mięso, głównie dziczyznę. To nieprawda, bo ich dieta składała się również ze zbóż, owoców i niektórych warzyw. Uprawiali również len. A co im groziło i czego się bali na polach?
Polewika ukrytego w łanach, południcy powodującej omdlenia z gorąca oraz licha, które nie śpi. Dziewczyny przymierzają wianki, które założą rekonstruktorzy słowiańskiego Święta Plonów.
Momencie
Przy pawilonie odbywa się pokaz uzbrojenia Słowian i Wikingów.
cały czas pomagały, mogłem cały czas komuś zrobić krzywdę i nie uszkodzić sobie ręki. Natomiast od pewnego momentu, mniej więcej od połowy XI wieku, gdzie zaczyna się upowszechniać, znaczy coraz większą rolę na polu walki zdobywa jazda konna, to tą tarczą, którą muszę trzymać za jelec, no Boże, za imacz, ale dodatkowo muszę jeszcze operować koniem, no jest troszeczkę średnio wygodne. Mógłbym ją sobie przerzucić przez ramię, no ale to wtedy obija się o konia, średnio do użycia. Zaczęto wprowadzać tarczę tak.
Co?
Tutaj tak. Dwa punkty do trzymania. Jak siedzę, tu mogę sobie wyciągnąć rękę, tu trzymać lejce. Noga, cała ta strona praktycznie jest chroniona, niewiele muszę robić. Zostaje mi prawa strona. No nie przerzucę tej tarczy, jak mnie ktoś zaatakuje z tej strony, żeby ochronić rękę. A sporo uderzeń potrafi zejść. Więc co zrobili? Wydłużyli. Wydłużyli tę część i teraz ona stała się może niekoniecznie tak zdobna, za to o wiele lepiej chroni rękę przed uderzeniami. Drugi typ. W zasadzie topór i czekan. To jest topór, to jest czekan. Czekan oprócz tej części takiej typowo do topora ma jeszcze drugą część. Na ogół w postaci mniejszego ostrza, czasem szpikulca, czasem młotka. I ta część spełniała dokładnie tą samą rolę, co szpic w broni. Czyli normalnie używało się tego, ale jak trzeba było przebić pancerz, to używało się tej końcówki, dlatego że większa siła kumuluje się na mniejszej płaszczyźnie i jest większa penetracja. Topór duński, typowo dwuręczny.
No i na ogół stał sobie taki człowiek z tyłu gdzieś w szyku. I albo można tym było, nie mam nikogo. O, chodź, pomożesz mi. Weź tarczę na chwilę, czy cokolwiek. I nawet jeśli gościa nie trafiłem, mogłem mu odciągnąć tarczę i w tym momencie kumpel z przodu, który był z pierwszego albo drugiego szeregu, mógł go dźgnąć włócznią, sieknąć mieczem, toporem czy czymkolwiek innym. Albo jak kolega się zagapił i osłaniał pod włócznią, to leciało ładnie mu na głowę. Nie będę tego pokazywał, dlatego że kumpel ma czapkę. Niestety nie jest ona przeciwpancerna ani tak.
Się obrócić. Jeżeli on mnie uderzy na tą stronę, to ja nie muszę w ogóle zmieniać. Mogę pracować tarczą cały czas, obracając tylko nadgarstkiem, tak na dobrą sprawę.
Były również tańce i wspólne śpiewanie.
Pan zrobi sobie te, to następna jest. Inne pieśni są jeszcze.
A na tej lipce, na tej zielonieńkiej, trzej ptaszkowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zielonieńkiej, trzej ptaszkowie śpiewają. Nie byli to ptaszkowie, tylko trzej braciszkowie, co się spierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie.
Na koniec nastąpiła długo oczekiwana inscenizacja Święta Plonów.
Trenerze z przodu idziemy?
Już myślałem.
Jeszcze jedną robotę.
Jakby tak całą michę mąki.
Witajcie, mieszkańcy grodu. Dziś dzień święta. Dziś dzień biesiady. Jeśli ktokolwiek z was chciałby w dniu dzisiejszym broni dobyć, ten z grodu wypędzon będzie. Ten na gniew bogów zasłuży. Nie dość, że on, dzieci jego, całe potomstwo na gniew bogów zasłuży. Pamiętajmy, w święta walczyć nam nie wolno. Dlatego dziś święto co spędzamy w naszym grodzie, a nie w świętym gaju. Bezpieczni tu jesteśmy za wałami, za bramą, która chroni nas przed ewentualnym atakiem. Także dziś dzień święta jest, dzień zabawy, dzień dziękczynienia Bogom, którzy obfitość plonu nam przynieśli. Dziś dziękujemy Bogom za te obfite plony, za nasze zwierzęta, za wszystko, co bogowie dla nas uczynili. I właśnie tutaj dziękujemy wam, bogowie, za to mięso, które spożywać będziemy przy świętach. Sława Bogom! Sława! Zapraszamy was z darami. Tu, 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 do mnie, do mnie, do.
Bogowie, również nasze sady obrodziły w tym roku. Czy widzicie te jabłko?
Tak.
Nie słyszę.
Widzimy!
Nadal nie słyszę.
Widzimy!
To jest jabłko, które z naszych sadów pochodzi. Nasze sady w tym roku znów obrodziły. Niech bogowie będą łaskawi i na przyszły rok sady nasze obdarzą również takimi darami.
Niech się darzy!
Sława Bogom!
Ej, jaki wielki chleb!
Oto chleb jest. Z ziaren powstał. Niech te ziarna i ten chleb służą nam na rok przyszły. Oto mąka, która z ziaren powstaje, z której później chleb pieczemy, która daje nam jadło na całą zimę. Dzięki łaskawości Bogu mamy tej mąki dostatek. Zimę przeżyć nam uda się. Także trzymajcie to. Sława Bogom! Sława! Sława Bogom! Sława! Sława Bogom!
Nie.
Goście nasi, grodowi mieszkańcy, czy widać mnie zza tego kołacza? Czyli plony nasze w tym roku obrodziły. Cieszmy się i radujmy. Chwalmy naszych bogów, które łaskawe dla nas były. Skoro kołacz jest tak duży, że mnie nie widać, cieszmy się i radujmy, ale prośmy też bogów, żeby w przyszłym roku był jeszcze większy, żeby te dwie niewiasty nie miały szans, żeby go we dwójkę podnieść. Teraz nastał czas na biesiadę. Teraz czas nastał na radość. Bawmy się zatem i radujmy. Częstujcie się Państwo kołaczem. Dziękujemy bardzo.
Na końcu chleb łamano i rozdawano zgromadzonym.
Można kawałek?
Mamy, to się dzielimy. Tak mili ludzie robią, że głodnych karmią. No śmiało, śmiało, ale za...
Hej.